Wow, to prezentacja nowego iPhone'a! Zgadza się. Jest piękny i nowoczesny. Co? Jest dokładnie taki sam jak wcześniej, do bani. Co ty powiedziałaś? Do bani? Zaraz wam tu urządzę. Jak się tu znalazłeś? Trzymajcie swoje iPhony. Jeśli zrobicie je lepiej, to dostaniecie tysiąc dolarów. Odkupię je od was. Jak mam ozdobić swojego iPhone'a? O, klej! Super! Wleję klej do miseczki i dodam różową farbę i błyskotki. Muszę to tylko wymieszać. Ekstra! Mogę malować iPhone'a. Chcesz pomalować iPhone'a na różowo? Nie, nie rób tego! To klej, zepsujesz go! Moje włosy! Zobacz, co mi zrobiłaś! A mi się tak bardziej podoba. Jest taki różowy i błyszczący. No w sumie piękny kolor. Wow, Wendy, twój iPhone jest taki kolorowy. Fajnie to wymyśliłaś. Co zrobisz dalej? A dalej przykleję do iPhone'a różne ozdoby. Patrzcie, jakie ładne i słodkie koraliki. Super! Teraz moja kolej. Zrobię coś znacznie fajniejszego. Potrzebuję spawarki. Troszkę podgrzeję ten telefon. Quentin, przestań! Iskry lecą prosto na mnie! O nie, moje idealne włosy! Moja fryzura! Fryzura mi się pali! O, dzięki Bogu udało się to ugasić. Quentin, zrujnowałeś mi włosy. Sorry, ale jestem zajęty. Wow, mój telefon wygląda jak transformer. A, co to takiego? Wendy, tylko mi nie mów, że to klej! Zniszczyłaś mi telefon, a ja się tak starałem! Wasz czas się skończył. Pokażcie, co zrobiliście. Zacznijmy od Quentina. Twój iPhone jest okropny. Ale jak to? A telefon Wendy jest idealny. Jestem gotów to przyznać. Jesteś najlepsza. Dostajesz tysiąc dolarów. Kupuję twojego iPhone'a. Bardzo dziękuję. Proszę go wziąć. E, oczywiście. Jestem gotowy zaprezentować naszego nowego iPhone'a. Jak wam się podoba? Najwyraźniej pomysł Wendy przypadł do gustu wielu osobom. Na pewno na nim zarobią, a my lecimy dalej. Co tam gracie? Wow, to nowa fajna gra multi do Sort. Co trzeba robić?
Babciu, nie wysilaj się. I tak cię pokonam. <laughs> To ja najszybciej ułożę te rolki. Jestem szefem. Ha! Nie uda ci się. <laughs> O? Wow, babcia zaraz was prześcignie. O nie, Roxy postanowiła zażartować z babci. Ale to nieuczciwe. Między Roxy i szefem rozpoczął się prawdziwy pojedynek. Kto wygra? A co to za zapach? Roxy chyba coś poczuła. Szefie, może ty wiesz co to? Ojej, to danie szefa kuchni płonie. Więc Roxy wygrała. Brawo! Obejrzałeś! Dajemy ci tajny poziom w grze Multi Do Sort. Naciśnij, pobierz, otrzymaj prezent i graj! Pobierz grę Multi Do Sort z Google Play lub App Store. Firma Apple zaprezentowała nowego, wyjątkowego iPhone'a. Sprzedaż telefonów wzrosła. Takich wyników dawno nie było. Kto tak się postarał? O jacie, to u was mówią czad! A możecie jakoś fajnie ozdobić moje buty? Wow, nowe zadanie. Będziecie musieli się naprawdę postarać. Zaczynajcie. Wymyśliłem coś tak genialnego jak ja. Pomaluję adidasy na fioletowo. A teraz dodam żółte elementy. I voilà! Chociaż czekajcie, podeszwa jest okropna. Sprawię, że będzie bardziej skoczna. I dlatego przykleję do niej sprężyny. O tak! Dałem sporo kleju, a teraz umocuję sześć sprężyn. Idealnie! Wendy, zobacz, co zrobiłem. Fajnie, co? No, nieźle. Ale moje buty będą lepsze. Doczepię do nich kółka. O tak, teraz Steve będzie poruszał się jeszcze szybciej. Są niesamowite. O rety, wasze buty są takie niezwykłe. Co na to Steve? Czas na jego ocenę. Przymierzysz? No, są naprawdę fajne. O, spróbuję się przejść. Ojej, najwyraźniej buty na kółkach nie pasują dla Stevena. Żyjesz tam? Oj, to nie dla mnie. A teraz czas przymierzyć adidasy od Quentina.
O, to ciekawe. O, mogę na nich skakać. Spróbujmy. Są super! Jak wysoko! Quentin, twoje adidasy na sprężynach są świetne! Gratuluję! Wow, Quentin, jesteś najlepszy. Dostajesz swój pierwszy tysiąc dolarów. Ciekawe, co będziecie robić tym razem. O, to babcia. O, moje drogie wnuczki są w telewizji. Wspaniale. Możecie mi zrobić ładne okulary? Oczywiście, babciu. Potrzebuję tylko nożyczek i kartonu. Najpierw wytnę z kartonu wszystkie elementy okularów i je skleję. Super. O, tak. Tylko spójrzcie, to prawdziwe kartonowe okulary. Muszę je tylko pomalować. Na górze będzie tęcza. Dodam jeszcze kilka szczegółów. Wow, sama bym je nosiła. Są cudowne. Quentin, a ty co wymyśliłeś? Ja podszedłem do zadania na poważnie i przeanalizowałem naszego klienta. Aha, tak. Mam pomysł. Póki babcia śpi, podkradnę jej wełnę i druty. A teraz zrobię idealne etui z wełny dla wirtualnych okularów. Cudownie! Babciu, możesz przymierzyć. Co jest? Babcia wciąż śpi. Musimy ją obudzić. Co zrobicie? O nie! Co za pobudka. Ale babcia na pewno się obudziła. Ojej, moje dzieci! Zrobiliście mi okulary! Bardzo dziękuję, Wendy, są piękne. A co to, Quentin? Co to takie duże? Jak mam to założyć? A, już wiem. To i czapka, i okulary. Pomysłowo, mój drogi. Tu jest pełno elektroniki. Cześć, babciu! Babciu, które okulary wybierasz? Które ci się bardziej podobają? Musisz wybrać jedną osobę. Kto to będzie? A ja wybiorę dwójkę. Oto wasza nagroda. Babcia jest dzisiaj bardzo hojna, super. No!
Witam wszystkich! Wiedzieliście, że mamy nową grę multi do Sort? Jest bardzo fajna! Możecie ją pobrać przez Google Play i App Store. Zagrajmy razem!